Podświetlenie L E D R G B to teraz standard i dziwne jak myszka czy klawiatura nie ma takiego podświetlenia, ale teraz możemy liczyć na takie podświetlenie nie tylko w peryferiach, ale również w podzespołach. Ja jestem Rapid i dzisiaj przedstawię Wam pięć sensownych podzespołów z podświetleniem R G B. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od najtańszej propozycji, która pomoże rozświetlić Waszą obudowę od środka. Konkretnie chodzi mi o paski L E D, które zamontujemy w obudowie. Z mojej strony polecam SilentiumPC Aurora dwa. Kosztują niecałe siedemdziesiąt złotych, a przez taki mały dodatek komputer może się nieźle prezentować. W zestawie dostajemy dwa paski, które możemy przyczepić do obudowy na dwa sposoby. Pierwszym są magnesy, które są wbudowane w paski, albo drugi za pomocą taśmy dwustronnej. Podłączamy je bezpośrednio do zasilacza i sterujemy podświetleniem za pomocą pilota na podczerwień. Nie jest to pilot radiowy, ale te L E D mogą połączyć się z systemem Aura od Asusa, także jeżeli macie płytę wspierającą ten system, L E D-ami możecie sterować z poziomu oprogramowania. Świetna propozycja dla osób, które nie chcą wydawać dużo pieniędzy, a marzy im się rozświetlenie obudowy. Jeden z najważniejszych komponentów w komputerze to oczywiście ramy. Wydaje się, że kości jak kości muszą być, ale nie wyglądają spoko. No chyba że zainwestujecie w takie z podświetleniem. Spokojnie możemy polecić ramy Ballistix. Są to dwie kości D D R cztery o całkowitej pojemności szesnastu gigabajtów, opóźnienie C L szesnaście, a częstotliwość odświeżania na poziomie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Tą wartość, myślę, na spokojnie można jeszcze podkręcić. Oczywiście najważniejszą cechą, na której się dzisiaj skupimy, jest podświetlenie. Kości zostały wyposażone w szesnaście diod L E D R G B w ośmiu strefach na każdym module. Kolorami oraz efektami możemy manewrować za pomocą oprogramowania M O D. Dodatkowo oprócz tego możemy kontrolować temperatury oraz dane i informacje, takie jak częstotliwość zegara czy opóźnienia. Niestety w dzisiejszych czasach nie ma co liczyć na tanie kości pamięci RAM, dlatego też trzeba liczyć się z wydatkiem około siedmiuset złotych. Chłodzenie procesora jest tak samo ważne jak jego posiadanie, bo jeżeli z procesora nie będzie odprowadzane ciepło, to długo sobie nie popracujemy albo pogramy, zwłaszcza jeżeli procesor planujemy podkręcić. Najlepiej od razu zainwestować w lepsze chłodzenie, a w tym przypadku chłodzenie wodne R G B. Corsair H sto i Pro R G B to produkt, o którym już robiłem film na kanale, także jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej, wbijajcie w film na karcie u góry. Ale teraz w skrócie. Jest to konstrukcja I O z dwustu czterdziestomilimetrowym radiatorem, który pomieści dwa wentylatory dodane w zestawie. Można je przełączyć w tryb zero R P M, czyli jeżeli są niskie temperatury na procesorze, to wentylatory przestają się kręcić i niwelują odgłosy z obudowy. To chłodzenie jest wydajne i wystarczy w każdym przypadku. Jeżeli chodzi o podświetlenie, ono jest naprawdę świetne. Podświetlone zostało logo Corsaira oraz ramka dookoła niego, a podświetleniem, temperaturami oraz trybami pracy możemy manewrować w programie iCUE. Zestaw kosztuje około pięćset złotych.
Następnym sposobem na łatwe R G B w obudowie to wentylatory. Obudowa w środku musi mieć wentylatory, które ciepłe powietrze odprowadzą na zewnątrz. Dobrze więc naszego case'a wyposażyć w wydajny sprzęt. Dobrym rozwiązaniem będzie na przykład wentylator Corsair H D sto czterdzieści R G B. Wysoki przepływ powietrza i całkiem niska głośność pracy. Mogą się obracać maksymalnie tysiąc trzysta pięćdziesiąt razy na minutę. Podświetlenie ma wiele efektów, no i całą paletę kolorów. Bardzo popularny sposób na R G B w obudowie. Ostatnim podzespołem w dzisiejszym filmie jest sama obudowa. To nie tylko skrzynka, gdzie upchniemy wszystkie pozostałe podzespoły, ale i element estetyczny. Warto, żeby miała dużo rozwiązań, takich jak miejsce na wiele wentylatorów, przelotki na kable czy komorę na zasilacz. No ale to nie wszystko. Na przykład obudowa Corsair Carbide Spec Omega w wersji R G B posiada diody L E D oraz dwa wentylatory R G B, o których mówiłem wcześniej. Przód się świetnie mieni futurystycznym paskiem, który możemy manewrować z poziomu oprogramowania. Dodatkowo nie zabrakło tutaj szyby po boku. Nie jest to pleksa, a prawdziwe szkło hartowane, także tutaj trzeba uważać, żeby się nie potłukło. Obudowa jest duża i ciężka, także o kwestię wykonania nie ma co się martwić. O tej obudowie także robiłem film, także w karcie macie odnośnik. A wy macie jakieś podzespoły z podświetleniem R G B? Jeżeli tak, napiszcie to w komentarzu. Jeżeli chcecie się podzielić wyglądem waszego peceta, śmiało wbijajcie na naszą grupę na Facebooku TechStrefa i wrzucajcie post ze zdjęciem. Nie zapomnijcie wbić na nasze social media, a jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Mówił do was Rapid, do zobaczenia, cześć!